Lubi młode laski, nie tylko osobiście je lubi, ale lubi je też polecać innym, lubi je promować, te młode ciałka. Zawsze jest tak, że tam, gdzie jest prawicowy smród, tam są właśnie tego typu oskarżenia. Widzę syn Jacka Kurskiego, tak? Tu akt oskarżenia jest już gotowy w sądzie. Et cetera. Cały ten taki smrodek, ten kołtun, który unosi się nad tym wszystkim, drodzy Państwo, sprawia, że gdy tylko pojawia się jakiś wątek, to tak, dla zasady trzeba go poruszyć, żeby, szanowni Państwo, przypominać, przypominać i jeszcze raz przypominać. Tym razem też nic się nie stanie.
Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać.
Dzień dobry, dzień dobry, drodzy Państwo. Na początek świetna wiadomość. Mamy to! Mamy to, czyli mamy dwieście tysięcy obserwujących, czyli co? Będzie live z udziałem na żywo Państwa telefonicznym, swobodne wypowiedzi, dyskusje, wymiana myśli. Tak jest. dwieście tysięcy, a więc złoty przycisk już przez Atlantyk za chwilę do nas dotrze, a do Państwa dotrze już niebawem, być może w poniedziałek, live. No ale cóż, dziś, dziś temat wyjątkowo smutny przy, przy niedzieli, no bo i Epstein, i te jego maile, wiemy co to za postać, postać znana, multimilioner, finansista, niestety człowiek, który no, jest jednym z bohaterów największych skandali chyba dwudziestego pierwszego wieku, skandali obyczajowych. No i w tym skandalu obyczajowym, w tych wszystkich mailach, aktach, śledztwach, oskarżeniach mamy też, drodzy Państwo, polski wątek. Dlaczego mamy polski wątek? No bo pojawiają się tam nazwiska. A raczej ostatnio, w ciągu kilku ostatnich godzin, ostatnich kilkunastu godzin, nazwisko Wojciecha Fibaka, co chyba dobrych obserwatorów wcale nie powinno dziwić się, bo to nie tylko słynny tenisista, to nie tylko słynny kolekcjoner dzieł sztuki, ale także nie mniej słynny miłośnik szczególnie młodziutkich ciał. Ale zacznijmy od, od początku. W aktach z dwa tysiące trzynastego roku, drodzy Państwo, pojawiła się krótka wymiana zdań między Epsteinem a Fibakiem właśnie. No, Fibak tłumaczy się, że to tylko taki biznesowy, środowiskowy kontakt, no bo on tylko kolekcjoner, a Epstein no, skupował inwestycyjnie dzieła sztuki i tak dalej, i tak dalej. No, to był mimo wszystko mailowo, tak wynika z zapisu korespondencji, drodzy Państwo, dosyć bliski kontakt, skoro ktoś mówi tak, wit, witaj, cześć Wojtek, no dobra, dzwoń kiedy chcesz, pisz kiedy chcesz, jestem do twojej dyspozycji i odwrotnie. A sam Fibak? No cóż, dziennikarka tygodnika Nie, Malina Błańska, później też współpracująca z tygodnikiem Wprost, właśnie, żeby było śmieszniej, w tym samym dwa tysiące trzynastym roku Wysłała es em es a do Fibaka, bo też słyszała, że on lubi młode laski. Nie tylko osobiście je lubi, ale lubi je też polecać innym, lubi je promować, te młode ciałka. No i według jej relacji ona wysłała es em es a, Malinę znam, więc wiem, że nie kituje. Wysłała es em es a, no i tam mu pytała, czy, czy, czy pan umożliwia może kontakt młodych, ładnych dziewcząt z znanymi biznesmenami i ludźmi elit. No, myślała, że Fibak to oleje, bo wszedł jakiś gówniar od jakiegoś anonima dostał es em es a. Nie, nie. Fibak odpowiedział. Fibak odpowiedział, a Malina poszła na to, na to spotkanie. Oczywiście na tym spotkaniu padało wiele tekstów, w tym również takich, którym potem publicznie Fibak zaprzeczał. Twierdził otóż bowiem, że padł ofiarą no, starannie zaplanowanej prowokacji dziennikarskiej. No i że gdyby cokolwiek w ogóle ktoś chciał od niego i do niego i miał, to przypomina, że żadna ze spraw z podejrzeń nie zakończyła się a prawomocnym wyrokiem. No może nie, ale smród pozostał. Relacja Maliny Błańskiej też pozostała. No i właśnie tutaj mamy do czynienia z tym najbardziej kontrowersyjnym wątkiem, bo Wojciecha Fibaka też znam, drodzy Państwo. No i tym bardziej głupio mi o tej sytuacji mówić, ale... Ale cóż, mówię o tym dlatego, drodzy Państwo, że zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i w Polsce te środowiska ultrakonserwatywne, no takie prawicowe, no słyną z tego, drodzy Państwo, że lubią przykrywać płaszczykiem, zamiatać pod dywan właśnie takie sprawy z pogranicza, no, świata nie do końca pozwalającego na bezstronne podejście, że nic się nie stało, ale takiego, gdzie w grę wchodzą już, drodzy Państwo, paragrafy, paragrafy mówiące o tym, że ha, pewni ludzie, mimo że z elit, nie są do końca nieskazitelni, a i że niektórzy z nich doczekali się na przykład oskarżeń, tak jak sam Epstein, z powodu najgorszych przestępstw na tle seksualnym, w tym tych dotyczących osób niepełnoletnich. No i cóż, sam ten tytuł, prawda, jest dosyć trudny, bo jak Państwo się domyślają, ja nie mogę teraz wprost powiedzieć ze względu na regulamin, ze względu na obostrzenia, co o tym myślę, ani jakie są fakty, bo po prostu taką mamy rzeczywistość. Cóż, Malina prowokowała i sprowokowała. Malina była na tym spotkaniu i wyszła zniesmaczona. Całe to spotkanie e, opisała, a po wszystkim e, e, Wojciech Fibak, słynny tenisista, A, a, ale co, nic się nie stało? Jest jakieś oskarżenie? Jest jakiś akt oskarżenia? Jest jakiś wyrok prawomocny? Nie! No więc być może nie było to jakoś tam moralnie, moralnie przystające do tego wysoko zawieszonego znaku, gdzie krzyżują się dwie deski, pod którym niektórzy klęczą, nawołując do życia w poczuciu pewnych wartości, pewnej właśnie moralności. Mają gęby pełne frazesów, ale po cichu pod spodem są po prostu zwyrolami. No i, i tyle, a że najczęściej dotyczy to spraw związanych z prawactwem. Cóż, tak to już jest. Ludzie otwarci, ludzie współcześni, ludzie nowocześni nie mają powodu niczego ukrywać, bo najczęściej po prostu nie mają powodu do ściemniania, bo są jacy są i ewentualnie ktoś ich może osądzać w ten czy inny sposób, ale przestępstw jednakowoż nie popełniają. A jakoś dziwnym trafem zawsze jest tak, że tam, gdzie jest prawicowy smród, tam są właśnie tego typu oskarżenia. Widzę syn Jacka Kurskiego, tak? Tu akt oskarżenia jest już gotowy w sądzie. No ale cóż, wracając do, do Wojciecha Fibaka, wracając do tego, co się pojawia, no to po pierwsze, ja wiem, niektórzy teraz będą usiłowali zrobić z tego sensację, mimo że to sensacją nie jest, bo dotyczy sprawy sprzed kilkunastu lat. Tak jak sprawą i prowokacją Maliny jest to, w jaki sposób dochodziła do prawdy, stosując swoją prowokację wobec Wojciecha Fibaka, prawda? To się nie zmieniło. Mamy to, co wiemy na dzisiaj. Całą masę, ta lista Epsteina, drodzy Państwo, to jest lista największych celebrytów, finansistów, a że mieli oni i mają swoje za uszami, no to już świat się zdążył z tym oswoić. Jeśli chodzi o Wojciecha Fibaka, no wciąż on jest w Polsce ikoną. Sam byłem na meczu tenisowym na kortach Legii, Adriano Panatta, Wojciech Fibak, to był, nie wiem, siedemdziesiąty dziewiąty? siedemdziesiąty ósmy, no to zwycięzca Australian Open, to była kultowa postać w Polsce, jeden z najbardziej rozpoznawalnych Polaków z jednej strony, z drugiej naprawdę elokwentny, przesympatyczny, miły, ciepły gość. No ale są jeszcze te ciemne strony księżyca, o których śpiewała grupa Pink Floyd, prawda? I z tym większym niesmakiem o tym do Państwa mówię, bo jeżeli ktoś teraz będzie chciał z tego zrobić gigasensację, no to ja znowu powiem, a nie mówiłem, to Malina wstanie teraz po trzynastu latach znowu, bo co chwila by ta historia będzie wracać i jej nazwisko będzie wracać i też powie, a nie mówiłam, Więc nikogo to nie dziwi, zbieżność lat nie jest przypadkowa. W trzynastym roku Wojciech Fibak kontaktował się intensywnie z Epsteinem, Epstein z Fibakiem i jakoś dziwnym trafem w tym samym dwa tysiące trzynastym roku zaczął po Warszawie rozchodzić się delikatny smrodek, że coś ten Wojtuś, który ma galerię tuż przy siedzibie Głównej Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie, coś nie do końca on tylko obrazami się zajmuje, nie tylko kolekcjonerstwem, nie tylko kontaktuje ze sobą elity artystyczne z tymi biznesowymi, no ale też czasami ma ubrudzone łapki, niekoniecznie od olejnej farby rozpościeranej przez studentki A S P na płótnach, na sztalugach. Nikogo to więc nie powinno dziwić. Kto pamięta tę historię sprzed kilkunastu lat? Natomiast mnie dziwi tylko jedno, że jeżeli ktoś myśli, że te wszystkie wrzody, które nabrzmiały, z których sączy się ropa, a które dotyczą środowisk prawicowych, i nie mówię już tu tylko właśnie o tych ich profaszolskich poglądach, o, o atolskich wyznaniach, o tym, czy zamawiają akurat pięć piw czy cztery i tak dalej, i tak dalej. Mówię tylko o tym, że cały ten krąg tych ultrakonserwatywno-ultraatolickich elit, tfu za przeproszeniem, łączy jedno, łączy właśnie ta podwójna moralność, a więc totalne zakłamanie, absolutna hipokryzja. Oni będą nam, nam będą mówić, jak my powinniśmy żyć. E, e, zaglądają nam pod kołdry, e, pytają, czy aby by taki związek, czy inny związek, no to by, czy to jest aby zgodne z przykazaniami, et cetera. Cały ten taki smrodek, ten kołtun, który unosi się nad tym wszystkim, drodzy Państwo, sprawia, że gdy tylko pojawia się jakiś wątek, to tak, dla zasady trzeba go poruszyć, żeby, szanowni Państwo, przypominać, przypominać i jeszcze raz przypominać. Tym razem też nic się nie stanie, bo ta sprawa jest znana. Nigdy niczego Wojciechowi Fibakowi nie udowodniono poza zwycięstwami na, na kortach, za co dostawał nagrody i medale. No i dalej ta sprawa będzie się za nim ciągnęła, co dla niego samego też pewnie jest przykre, chociaż w środowiskach, w których być może on się obraca, dzięki czemu zarabia swoje pieniądze, to już nie jest takie straszne, no bo ha, powiedzą prawicuchy, tak, i ci moraliści, ci konserwatyści, no niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto nigdy tam nie myślał o wspólnej imprezce z modeleczkami, prawda? Z młodymi ciałkami, prawda? No, to jest mokry sen każdego prawicucha. Dlatego, drodzy Państwo, Myślę, że, że na tym się po prostu skończy, tym bardziej, że no, nikomu nie zależy na tym, by tę sprawę doprowadzić do końca. Owszem, przebudził się Roman Giertych. Panie Romanie, no proszę bardzo, niech pan ten wątek pociągnie, może chociaż panu się uda. Panu powinno na tym powielokroć zależeć jako człowiekowi o jednak bardzo konserwatywnych poglądach. To pan powinien pokazać, że jest pan nie dość, że wyposażony w cojones, no ja efekty tych cojones widziałem, natomiast, że nie jest panu straszna żadna prawda, nawet jeżeli dotyczy środowisk, z którymi był pan kiedyś mocno związany. Wiem, pan ewoluował, wiem, pana poglądy <laughs> nabrały dosyć progresywnego trybu, tym bardziej proszę dojechać, proszę dojechać w całości polski wątek dotyczący akt Epsteina. To możemy zrobić, tym bardziej, tym bardziej, że wiele z tych nazwisk, które się jeszcze mogą pojawić, będzie być może bohaterami aktualnych wydarzeń politycznych w Polsce. Kto wie, być może będą to osoby powiązane ze współczesną polityką międzynarodową na linii Donald Trump, czy też w ogóle Biały Dom, Warszawa, Pałac Prezydencki, tak i tak dalej, i tak dalej. Więc no cóż, warto to zrobić, warto to wyświetlić i warto raz na zawsze powiedzieć, kto kim był. A jeżeli nie da się tego zrobić do końca na stu jeden procent dowodów, to niech chociaż opinia publiczna będzie mogła wyrobić sobie w miarę obiektywny pogląd na te właśnie sprawy. No a na koniec raz jeszcze dziękujemy, dziękujemy dwieście tysięcy subskrybentów. Przypomnę, live już wkrótce z Państwa telefonicznym udziałem. No i, i klasycznie wczoraj było tam ze dwa i pół tysiąca, więcej było tych, tych łapek w górę. No i tych komentarzy było też od jasnej cholery i trochę, więc niech i tak będzie dzisiaj. No i proszę nie zaprzestawać subskrybować oczywiście, bo no, dwieście tysięcy to jest świetny wynik, ale dlaczego nie mógłby być jeszcze lepszy?
check press kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.